Jesteśmy w aucie, jedziemy do paczkomatu odebrać niespodziankę. Widzimy się na miejscu. Paczkę mamy, jedziemy do domu. Paczka oczywiście od naszego kolegi Harolda. Link macie z dołu. Patrzcie. Kolejny kubek. O, już widzę, co tu jest. Taki kryształ. Kolejny. O, sprawdzamy. Można wziąć w teren. Teraz mam jeden w domu, jeden na wypady. Kamyki. Jak ktoś zna wszystkie, no to niech napisze w komentarzu. Wlepki, kamyki i kubek. I koszulka. Kamyki do mojej kolekcji. Dzięki. Pa. Jeszcze raz dzięki za niespodziankę. A koszulka bomba. Elegancko. Będę miał do kościoła.